Trzy ćwiczenia, które warto wykonywać na bramie wąskiej, a nie na bramie szerokiej. jeden. Unoszenie bokiem oburącz na boczny akton barku. Wykonując to ćwiczenie na wąskiej bramie, możemy pracować na dwie ręce. Podniesienie wyciągu na wysokość dłoni zapewnia mocniejszy profil oporu w rozciągniętej pozycji. Pamiętaj, aby wysunąć ramię nieco przed linię ciała, aby pracować w zgodzie z płaszczyzną łopatki. dwa. Uginanie oburącz na biceps. Tak jak w poprzednim ćwiczeniu na wąskiej bramie, możemy wygodnie wykonywać je, oszczędzając czas. Warto tutaj zadbać o to, aby ramię było za linią ciała. Kiedy chcemy, aby profil oporu był mocniejszy w rozciągniętej pozycji, to również podnosimy wyciągi nieco do góry. trzy. Szruksy z wyciągów dolnych na kaptury. Dzięki nieco szerszemu rozstawowi dłoni możemy skutecznie angażować włókna kapturów. Pamiętaj,